Jesteśmy dzisiaj w Urzędzie Miasta Czarnków, gdzie jako Fundacja Rodziny Czepczyńskich przekazujemy na ręce organu prowadzącego pakiety do edukacji ekonomicznej i finansowej dzieci między piątym i dziesiątym rokiem życia.
W tym momencie nauczyciele będą bez przeszkód mogli realizować raz, że podstawę programową, a przede wszystkim w bardzo łatwy i zrozumiany sposób o tej jakże trudnej dziedzinie związanej z ekonomią te małe dzieci przygotowywać.
Dostrzegamy, jak ma bardzo duży wpływ ta edukacja od samego początku na temat ekonomii. Wydaje nam się, że to jest dosyć prosta sprawa, ale dzieci czasami zadają proste pytania, co to jest pieniądz, skąd on się bierze, anegdoty różnego typu, zwłaszcza w tych czasach, kiedy jest cyfryzacja. Dzieci myślą, że to wszystko jest z bankomatu.
Do projektu przystąpiłem na zaproszenie Artura Czepczyńskiego, człowieka o wielkim sercu i wielkiej naprawdę aktywności w, w działalności społecznej, w działalności pomocy. Wszędzie dookoła nas jest tyle potrzeb, tyle, tyle grup różnych potrzebujących. Ja jestem ojcem trójki dzieci, więc tym bardziej jestem wrażliwy na, na potrzeby dzieci. W związku z tym ten wspaniały projekt A B C Empatii absolutnie trafił dokładnie w moje, w moje jakby przekonanie.
Cały projekt związany z edukacją i empatią, który jest realizowany w ramach Fundacji Czepczyński, uświadomił nas, że właściwie całe społeczeństwo powinno być wzbogacone o to już na poziomie pięciu dziesięciu lat, żeby miało świadomość, jakie pytania zadawać, jaka jest odpowiedzialność, jak świadomie brać kredyty, jak świadomie się ubezpieczać. Dlatego jako spółka postanowiliśmy wspierać takie inicjatywy, takie projekty fundacji.
Dziękuję za, za pomysł, za inicjatywę fundacji i myślę, że to jest te czasy takie przełomowe w tej chwili ze zmieniającą się sytuacją ekonomiczną. To jest, to jest takie jakby dobre otoczenie tego, o czym w tej chwili mówimy, czy że po prostu ta wiedza ekonomiczna już na, na tym dole u tego młodego człowieka jest bardzo ważna, istotna i warto się tego uczyć, warto to propagować.
Dzisiejsze przekazanie materiałów edukacyjnych tutaj w mieście Czarnków pokazuje, że współpraca między organem prowadzącym, lokalnym biznesem a fundacjami jest możliwa i pomaga nauczycielom w realizacji podstawy programowej. Chciałbym zaprosić wszystkich do współpracy z nami, abyśmy mogli cały kraj, całą Polskę objąć tymi działaniami, żeby każde dziecko, zgodnie z wolą też naszego fundatora, miało możliwość brania udziału w edukacji ekonomicznej i finansowej, a także mogło uczyć się, czym jest empatia na gruncie edukacji włączającej.